Cześć, hej, witajcie na moim kanale, ja jestem Daga i przychodzę do Was dzisiaj z podsumowaniem grudnia. No, grudzień był dość płodny, jeżeli chodzi o książki. Przeczytałam ich aż dziewięć. To jest naprawdę spory wynik jak na to, że poprzednie miesiące yy, były moim totalnym zastojem, oprócz listopada. I co, nie będę przedłużała, tylko zacznę od razu omawiać te książki. I zaczniemy od serii Virion, Imperium Achaj, czyli cztery książki przesłuchane przeze mnie w audiobooku i jakby jest to zamknięty jeden cykl książek z Viriona. I są to książki z samego początku. Ja, jak wiecie, Viriona zaczęłam czytać od środka, od yy, Szermierza Natchnionego, a to są jego początki, to jak on tym się szermierzem stał, to jak poznał swoją żonę i ją później poślubił i w ogóle jak ta jego droga do tego szermierza, do tego wojownika wyglądała. No i pierwsze dwie książki oceniłam na dwie gwiazdki, a dwie kolejne na trzy. I powiem Wam szczerze, że te pierwsze dwie książki yy, były bardzo mocno średnie. Były nudnawe, mało co tam się działo i mimo, że pierwszy tom, yy, pierwszego tomu było słuchowisko, to i tak to nie za bardzo pomogło fabule. Ciągnęła się ta historia niemiłosiernie i powiem Wam szczerze, że gdybym zaczęła Viriona od tej pierwszej części, to bym prawdopodobnie go nie kontynuowała i nie przeczytałabym tyle książek, ile do tej pory przeczytałam, bo no pierwszy tom zdecydowanie nie zachęca do dalszego, do dalszej poznania, do, do poznania dalszej historii, absolutnie. Drugi tom też jest moim zdaniem mocno średni. Dopiero w trzecim i czwartym, kiedy nasz Virion troszkę bardziej dojrzewa, kiedy pojawia się pewien bohater, bardzo charyzmatyczny bohater, który faktycznie nadaje takiego smaku tej historii, no to wtedy się wszystko rozkręca, Virion też troszkę inaczej postępuje i faktycznie jest ta przyjemność i radość z czytania tej serii. Mam oczywiście tutaj na myśli Horecha, czyli pijaczynę, zwykłego pijaka, który przy okazji perfekcyjnie włada mieczem i udowadnia to i pokazuje na każdym kroku. I swojego, swojego, i Viriona bierze właśnie na swojego ucznia z różnych przyczyn. Niekoniecznie, ym, niekoniecznie są to jego jakieś takie pobudki, ale akurat ich los ich splata. No i mamy co mamy i później wychodzą z tego Fajne książki, bo ta środkowa seria podobała mi się naprawdę. Teraz jestem w trakcie y, czytania tej ostatniej, kiedy już nasz virion jest dość stary i niestety, ale wyczuwam tendencję spadkową tej nowej książki. Zobaczymy, jak będzie się czytało tą najnowszą, która wyjdzie właśnie w styczniu. Ale na razie jest dość średnio. Kolejna książka jest to Upiór Opery, czyli klasyk. I powiem Wam szczerze, że ta książka podobała mi się tak średnio. To znaczy, ja ją oceniłam na trzy gwiazdki, trzy i pół na pięć. I o ile ta historia się zapowiadała naprawdę bardzo dobrze, bo początek podobał mi się niesamowicie, jak wchodziłam w ten świat, tak później zrobiło się już dość nudno i troszkę tak abstrakcyjnie w pewnych momentach. Na pewno dużym plusem tej książki jest klimat, bo czuć ten mrok, czuć te podziemia tej opery, ten chłód, ten kurz. Tutaj jak najbardziej nie mam się do niczego, nie mam się do czego przyczepić, jest fenomenalnie, jeżeli chodzi o klimat. Natomiast sama historia mm, miłosna w tej książce i sama smutna tak naprawdę historia naszego y, upiora y, no nie wywołała we mnie smutku, nie wywołała we mnie tego, co prawdopodobnie miała wywołać. Była troszkę taka, nie chcę powiedzieć, że miałkła, ale chyba jednak troszkę tak. No nie wiem, oczekiwałam na pewno o wiele, o wiele czegoś lepszego, czegoś, co bardziej tak mną wstrząśnie, albo coś we mnie wywoła w środku, a po prostu przeczytałam, doceniam, ale absolutnie mm, nie będzie mi się, przynajmniej te późniejsze rzeczy nie będą mi się jakoś super kojarzyły. Oczywiście były momenty, które mi się podobały, nawet w tych późniejszych, ale jeżeli chodzi o całość, no to jest po prostu taki średniak, znaczy ja mam takie odczucie, żeby nie było, że nie doceniam klasyki literatury. Cieszę się, że tę książkę przeczytałam. Będę ją polecała, bo moim zdaniem warto znać, ale nie jest to coś, co by mną zachwyciło i nie, na pewno nie będzie to moja ulubiona y, klasyka i w takim stylu gotyckim. To niestety, ale na pewno nie. Kolejna książka jest to Angelina Jones i Duch z Mollmouth. Y, tutaj Wam gdzieś wyświetlę, y, bo tę książkę pożyczyłam siostrze, nie mam jej w formie fizycznej. I tę książkę oceniłam na trzy gwiazdki, na pięć. I jest to książka, słuchajcie, dla dzieci. Książka dla dzieci, która ma w sobie dość sporo grozy i faktycznie jest nieco przerażająca. Cieszę się, że czytałam ją w dzień przy światełku dziennym, bo gdybym ją słuchała pewnie w audiobooku gdzieś na spacerze z Milkim, to mogłabym się bać, bo faktycznie te opisy są dość mroczne i ja się dałam wkręcić w tą całą grozę, mimo że nie jestem dzieckiem, to mnie przerażają takie rzeczy. Duchy przerażają mnie strasznie.
Mamy tutaj historię naszej głównej bohaterki, która uwielbia czytać historię o, but- o butach, o duchach, która uwielbia czytać historię o duchach i pewnego razu, będąc u swojej ciotki, natrafia na książkę, która opisuje różne stare, mroczne dzieje i historie właśnie z miejscowości, z tego miasta, w którym aktualnie nasza główna bohaterka jest. I okazuje się, że ta książka należała do dziewczyny, młodej dziewczyny, która zaginęła bardzo, bardzo dawno temu i się nie odnalazła, a ostatnie opowiadanie jest zamazane, bo było tak straszne, że no, ta dziewczyna postanowiła to zrobić, zamazać to opowiadanie. I mamy tutaj całą historię, całą przerażającą historię. Ja bawiłam się świetnie na tej książce, mimo że były momenty, gdzie mm, miałam tak, takie ciarki troszkę, to bawiłam się naprawdę bardzo dobrze. Od razu y, też mam drugi i trzeci tom i z pewnością w tym roku jeszcze, może nawet styczeń, na przełomie stycznia, lutego będę te książki czytała. Kolejna książka z polecenia mojej mamy i jest to Kwiat śniegu i sekretny wachlarz Lisasi. Mamy tutaj obraz chińskiego społeczeństwa w dziewiętnastym wieku, chyba to jest druga połowa dziewiętnastego wieku, ale nie jestem pewna co do tej połówki, oraz roli kobiety w społeczeństwie oraz w życiu rodzinnym. Spoiler, rola kobiety jest po prostu, mam wrażenie, że gorsza od psa. Mamy tutaj historię dwóch kobiet, które z pewnego względu są przyjaciółkami. I to też jest ważne, że to też nie jest tak, że sobie same kobiety wybierały przyjaciółki, tylko pod wpływem pewnych wyliczeń i pewnych podobieństw te przyjaciółki czy też siostry takie do rozmowy zostały wybierane. Mamy tutaj y, okropne, drastyczne sceny krępowania stóp i takiej, no, poniżania po prostu kobiet, bicia ich i to właśnie w, w, w imię kultury, w imię podporządkowania się oczywiście nie tylko mężowi, ale i również teściowej. Są tutaj sceny, które, których ja nie rozumiem. Ja rozumiem, że jeżeli jesteśmy w takim społeczeństwie, jakim były wtedy kobiety, no dla nich to była codzienność. To nie była jakaś jedna wyjątkowa, traumatyczna historia, tylko tak wyglądała codzienność wielu kobiet z Chin, które były z troszkę wyższych sfer. Nie były z tych najniższych, tylko troszkę jednak tych wyższych. Więc dla nich to była codzienność, to było coś normalnego. Mimo wszystko ja sobie nie wyobrażam, no nie wyobrażam sobie, nie wiem, zagłodzić swojego dziecka, żeby moja teściowa miała co jeść. Jakby nie, to jest...
To jest ciężki temat, ale są tutaj takie sceny i takie opisy, no, przy których ja po prostu nie mogłam i się buntowałam. Mimo wszystko książkę Wam bardzo polecam, bo ona pokazuje to, jak właśnie życie wyglądało wtedy w Chinach. I to, co kobiety musiały przejść i to, jak musiały się podporządkować. To wszystko jest przerażające, jednocześnie mega ciekawe, że tak było i to w sumie nie aż tak dawno. No, ta książka wstrząsnęła, ale jednocześnie troszkę się jednak na tej książce wynudziłam. Nie wiem, jak to się stało, nie wiem, jak to się stało, bo z jednej strony mamy takie drastyczne sceny, a z drugiej strony chyba przez to, że ja żyję troszkę w innych czasach i mam troszkę inne myślenie, nie byłam w stanie zrozumieć głównej bohaterki i jej takich zachowań, i jej celów, i tego, jak ona sobie tłumaczyła pewne rzeczy. I tutaj wydaje mi się, że przez ten zgrzyt właśnie yy, miałam troszkę tak... No, oceniłam po prostu tę książkę na trzy, a nie na więcej gwiazdek. Doceniam, naprawdę doceniam, bo autorka zrobiła tutaj niesamowity research, naprawdę oddała, później czytałam oczywiście, oddała wszystko w niemal stu procentach. Także jaka taka his- książka historyczna, pokazująca Chiny, jak najbardziej tak, ale nie spodziewajcie się tutaj jakichś właśnie wyniosłych historii, czegoś takiego, mm, no co poprowadzi tą fabułę, bo absolutnie czegoś tutaj takiego nie ma. Traktujcie ją jako taką książkę bardziej informacyjną, pokazującą tamte czasy i zwyczaje. Ja mam z tą książką taką relację trochę love-hate. Z jednej strony doceniam, ale z drugiej strony czuję, że nie dałabym rady drugi raz na przykład przebrnąć przez tę historię. Ale mimo wszystko, jeżeli Was to interesuje, to polecam. Zostały mi dwie książki, przez pierwszą przejdziemy dość szybko, bo jest to Wypożyczalnia Świętych Mikołajów i ja tę książkę oceniłam na jedną gwiazdkę. Już Wam tłumaczę dlaczego. To nie jest tak, że ta książka jest niesamowicie zła, okropna i tak dalej. Nie. Ale ja się naprawdę wkurzyłam, bo autorka postanowiła zostawić historię tak o. Nawet nie w połowie. No już teraz wiem, że jest drugi tom, ale sięgając po tę książkę, no moim zdaniem nawet jeżeli coś jest rozbite na dwa tomy, to ten pierwszy tom powinien mieć na tyle w sobie ciekawych historii i być taki dość spójny i na tyle rozwi- rozwinąć dane wątki, że mi się będzie chciało wracać i sięgać po drugi tom, a tutaj czegoś takiego nie mam. Ja mam wrażenie, że po prostu na początku było nudno, yy, znaczy było nudno, yy, autorka przedstawiła nam swoich bohaterów i kiedy jest już taki moment, nawet nie kulminacyjny, bo to nie o to chodzi, ale taki moment, że zaczyna się faktycznie coś dziać i jej zaczyna być jakkolwiek ten magiczny czas, to nagle jest koniec książki. Koniec książki. I ja mam takie... Ale co się właśnie wydarzyło? Moim zdaniem autorka trochę przesadziła z ilościami bohaterów i wątków, bo przez to bardzo skupialiśmy się właśnie nad tym, aby wytłumaczyć te wszystkie początkowe fazy ich relacji, tego jak żyją, kim oni są i tak dalej, że zabrakło mi miejsca na taką magię świąteczną, na taką magię zimową i ogólnie taką otoczkę Bożego Narodzenia, a bardzo chciałam to osiągnąć. No niestety, ale to nie była książka dla mnie po prostu. No i tym pięknym akcentem przejdziemy do najgorszej książki prawdopodobnie jakiej przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i jest to tada! Venom pani Aleksandry Kondraciuk. Czytałam tę książkę tak długo i się już tak do niej zmuszałam, byleby tylko ją skończyć. Dałam jej jedną gwiazdkę, bo nie da się dać ujemnych punktów. Jezus, to jest takie... Boże, jakie to jest złe. Jakie to jest złe. I apel. Apel do wszystkich. Jeżeli kiedykolwiek ktoś mi powie, że nie lubi fantastyki, bo dzieją się tam nierealne rzeczy, które nigdy by się nie wydarzyły w życiu takim codziennym, w realnym, przeczytajcie to. Błagam, przeczytajcie to, bo to, co tu się tutaj odwala, to, to, to jest dopiero nierealne. Słuchajcie, jestem przekonana, że szybciej zobaczę smoka, niż uwierzę w tą historię w jakimkolwiek stopniu. Fabuła. Siedemnastoletnia Vivian Siedemnastoletnia Vivian um, traci swoją siostrę, jej siostra zostaje zamordowana. Ojciec Vivian i jej siostry jest policjantem, no ale sprawa nie zostaje wyjaśniona, zostaje y, schowana pod dywan i Vivian postanawia, że ona weźmie pomoc od największego przestępcy i mafiozy w całym, gdzie oni mieszkają, Nie wiem, ale w całym mieście. W ogóle to jest mafioza straszny. On jest oskarżony o zabójstwa, o narkotyki. No, największy mafioza po prostu, jaki tylko stąpa po tej ziemi. Ma dwadzieścia lat. Czy tam dwadzieścia jeden. I tu są takie absurdalne rzeczy w tej książce. To się tak nie trzyma niczego. Jezus, to jest tak złe. Wiecie co? Ja, ja naprawdę po przeczytaniu tej książki odpaliłam sobie Goodreadsa i sprawdzałam opinie, które mają cztery i więcej gwiazdek. I czytałam, co wpłynęło na taką opinię. I ja byłam przerażona. Jakby yy, pewna opinia, która też zawierała jedną gwiazdkę akurat tutaj, yy, tam fajnie dziewczyna wyjaśniła, że jakby to się niczego nie trzyma, to w ogóle jest odklejone. Tutaj nawet autorka nie zrobiła dobrego researchu, no bo jeżeli chciała amerykańską historię, to mogła się trzymać pewnych założeń, żeby, założeń, żeby to miało ręce i nogi. Mm, po czym pewna osoba, która oceniła tę książkę na pięć gwiazdek, stwierdziła, że autorka może sobie wymyślać co chce, bo to jest jej książka i może sobie nawet wymyślić tutaj smoki. Smoki. Girl, to nie o to tutaj chodzi. Nie chodzi o to, że autorka może sobie w historię wrzucić cokolwiek tylko chce. Nie. To tak nie działa. Boże, naprawdę ja jestem... A, <laughs> mam takie złe, negatywne emocje, jak myślę o tej książce. Ta książka jest pełna sprzeczności. Wspominałam Wam, że Venom jest najgorszym w ogóle mafiozą, jaki tylko chodzi po tej ziemi. Ale Vivian, jak zobaczy, jak ona... Ona zobaczyła, że on ma rozszerzone źrenice, bo jest naćpany. I się pyta, czy to jest legalne. Po czym mówi, że Boże, nikt się nim nie może zaopiekować, przecież to jest złe, to go wyniszcza. Jak on może brać narkotyki? I uwaga, Venom przestaje brać narkotyki. Największy zabijaka w ogóle mafioza taki, że on, e, przestaje brać narkotyki. I w ogóle, no wiadomo, że tak będzie, że tam będzie wątek miłosny, no bo to jest logiczne, prawda? To jest tego typu, to jest, to jest wydawnictwo niezwykłe. Wiadomo, że to będzie wątek miłosny, który będzie tak absurdalny i tak okropny, że... Ale, no błagam, błagam was, przeczytajcie tę książkę, bo ja nie mogę być jedyną osobą, która po prostu cierpi, jak tylko o niej myśli. Język. Jezus, czy to pisała dwunastolatka? Okej, przepraszam, pewnie dwunastolatka napisałaby lepszą książkę.
Chciałabym powiedzieć, chciałabym powiedzieć, bo często przy takich książkach mówię, ludzie mają różne gusta, czytajcie sobie co chcecie, byleby Wam się podobało. Ale to jest za dużo dla mnie. To jest dla mnie za dużo i zhejtujcie mnie, jakby zapraszam, ale co za ludzie czytają takie coś i im się to podoba. Bo ja rozumiem, lubię, lubicie czytać romanse i wątki miłosne i tak dalej, wiecie, gangsterzy i tak dalej. Rozumiem, okej, spoko. Ja też czasem lubię, no nie, nie, nie przesadzałabym, ale wiecie, o co mi chodzi. Ja też czasem lubię przeczytać dobry wątek romantyczny, ale zróbcie to dobrze. Napiszcie to dobrze. Ach. Ta książka zdecydowanie trafi na pierwsze miejsce moich najgorszych książek przeczytanych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Chociaż może być chyba jeszcze jedna. Nie jestem pewna, ale może być chyba jeszcze jedna. Ale no, y, ta ma preferencje po prostu tak. Jeżeli ktokolwiek by chciał s-, kupić ode mnie tę książkę, y, to proszę się odezwać w komentarzu, oddam ją za darmo. Bo jak nie, to ją po prostu spalę, nie? Ja nawet nie wiem, co ja Wam mogę powiedzieć o tej książce, bo tu się nic niczego nie trzyma, oprócz tego, że mamy nastolatkę, która stwierdza, że zacznie współpracować z gangsterem, żeby odszukać zabójcę, e, siostry i oni, wiecie, e, Big Love jest. Uff, dobra, ym, to byłoby na tyle. Y, ja już więcej nie chcę, y, myśleć o tej książce. Na pewno jeszcze porozmawiamy sobie o niej w, w najgorszych książkach dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i wtedy postaram się, y, zrobię sobie takie, usiądę, odpalę laptopa, mm, sprawdzę te dobre opinie, spiszę je sobie i po prostu będę kontrowa-, kontrowała. Albo zrobię w ogóle oddzielny film o tej książce, bo ja mogę tyle złych rzeczy o niej powiedzieć, że chyba to będzie dobry pomysł na oddzielny film. Dajcie mi koniecznie znać, czy chcecie oddzielny film o Venomie, bo to może być ciekawe. Ale teraz już kończymy. E, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Przepraszam za moje emocje na tej końcówce filmu, ale no mam ochotę wyrzucić tę książkę przez okno. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!